No, cześć wszystkim, jesteśmy na dyniowym poletku, jest w okolicach godziny dwudziestej, czyli już wieczór. W zasadzie to tak, no przede wszystkim z aktualizacji z ogrodu. Pomidory w oborniku rosną, to nie znaczy nie w oborniku, to jest tak naprawdę kompost. Ja wiem, że ja na to mówię obornik, ale to, te, tej materii, którą mam pod nogami, bliżej jest do kompostu niż do obornika. Natomiast tak jak widać, jeszcze nie potrzebują palików, ale niektóre są już takie całkiem fajne, spore. Będą sobie rosły, natomiast tu jest kompletny miks odmian, bo tu sadzałam po prostu takie resztki, które już były kompletnie też wymieszane i pomieszane. Więc nawet nie wiem, który jest który. Tu mogą być i antary, i bycze serca, i betaluksy. Wszystko po kolei. No ale wracajmy do dyń. Tu z brzegu mam dynię ambar. I kwiaty żeńskie pojawiły się na nich już dwa albo trzy dni po publikacji poprzedniego filmu, więc bardzo szybko. Natomiast jak wiadomo, na początku one są tak malutkie, że nie chciałam ich naruszać, grzebać tutaj w liściach, żeby je specjalnie pokazać, a dziś już je widać. Dziś tu jest ich nawet więcej, więc bez problemów już je zobaczycie. <laughs> I tutaj na przykład tak, odkrywamy ten liść i mamy pęd boczny z wąsami, a na pędzie bocznym ładny kwiatek żeński, już z dynią pod spodem. Tutaj idziemy dalej wzdłuż pędu głównego i mamy kolejny na górze pęd boczny, też są wąsy. W ogóle właśnie wąsy są taką oznaką, że idzie pęd boczny, więc jest wąs, jest mały pęd boczny i jest kwiat. Także tych kwiatów się powoli zaczyna pojawiać. Oczywiście dynie są na różnym etapie rozwoju. To jest, zobaczcie, ten sam rodzaj, jak wygląda ta, a jak wygląda ta. Także to się różnie trafia. Tutaj też jeszcze są ciągle ambar. Tutaj są te dynie o tej francuskiej nazwie. Róż dutem, coś tam, coś tam. Tu się w każdym razie wyświetli, bo faktycznie nie pamiętam tej nazwy. Te mają inny pokrój, te mają pokrój taki bardziej cukiniowy. Zresztą liście też mają jak cukinia, nie wiem, czy zauważyliście. Zobaczcie, one są takie szpiczaste, podczas kiedy te są takie bardziej zaokrąglone, takie typowo dyniowate. Także ta jeszcze nie ma kwiatów. Ona jest ciągle chyba jest na etapie niestety dojrzewania, ale te liście są potężne. Także tu dla porównania moja stopa, rozmiar trzydzieści osiem, więc też nie taki malutki, typowy damski but. A proszę, jakie gigantyczne liście. Tu jeszcze też y, są te dynie i już są pomieszane z dyniami. I tu właśnie mam zagwozdkę, ponieważ doszłam do wniosku, że pomieszałam dynie piżmowe i dynie muskat. I nie wiem tak naprawdę, które są które. Tak naprawdę ta może być jednego rodzaju i to nawet by pasowało, bo ta się rozrasta i ma większe te pstrokacizny, a ta się nie rozrasta i jest trochę mniej pstrokata.
Tutaj dalej w kolejnym rzędzie też już są właśnie te wymieszki moje, czyli dynie właśnie te albo muskat, albo piżmowe, ale obok nich rosną tylko dwie mi się, trzy, przepraszam, tam jest jeszcze taka jedna mała, Blue Ballet. To są też dynie olbrzymie <clears throat> o takim niebieskawym zabarwieniu łupiny. I tutaj z tego co widziałam też są już, o już jest tam taki malutki, nie wiem czy widzicie, żółty. No ta ostrość dziwnie ją łapie. Może jak tak zbliżę się do niego, to o, i jest. Także on jest trochę inny, jak widzicie. On w pokroju nawet jest inny, on nie ma tego żyłkowania na przykład, tak jak tamten. Także każda dynia jest inna i te kwiaty są takie bardziej kremowo-białe. One nie są takie żółte, intensywnie żółte jak w innych dyniach, tylko są takie kremowo-białe. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chociaż na razie rośliny nie, nie powalają wielkością, jak na dynię olbrzymią. Tu mamy kolejny oczywiście rząd wymieszany, czyli są te moje albo piżmówki, albo muskaty i dynie bambino. Dynie bambino, też dynia olbrzymia, jak widzicie liście mają jeszcze inny kształt, w ogóle taki okrągławy. One idą na pęd, ale taki na razie to wszystko jest takie krępe, także tutaj też nie będę grzebać, doszukiwać się kwiatów. Prawdopodobnie jeszcze będą musiały trochę dojrzeć. Eksperyment z sadzeniem bezpośrednio w kompoście, no nie najlepiej znoszą, muszę przyznać, arbuzy. Dla nich to jest chyba jednak za bogato. Liście są zdecydowanie przepalone. Także mimo że arbuzy lubią, to chyba nie lubią aż tak bardzo. Melony radzą sobie troszkę lepiej, ale one od początku sobie radziły trochę lepiej. Ale na razie też nie są zbyt duże. Zastanawiam się, czy nie, czy nie zrobiłam błędu sadząc je tu na górze, gdzie jest dużo więcej słońca, zamiast jednak gdzieś tam trochę w połowie tej, tej grządki, gdzie tego słońca jest tak średnio. Tu akurat kwiatów żeńskich jeszcze nie widzę. No i tutaj tak samo eksperyment, jeżeli chodzi o papryki, to średnio one to znoszą. Pomidory zdecydowanie lepiej rosną na takim bogatym podłożu. Papryka nie potrzebuje jednak aż takiego podłoża. Tu tylko niektóre rosną lepiej, ale też co jest zadziwiające, ponieważ jednak jakby nie kombinować, jest to humus, czyli na kompost zrobiony na resztkach pochodzenia zwierzęcego i powinien być bardzo bogaty w azot, natomiast jak widzicie, ona ma bardzo jaśniutkie liście, tak jakby tego azotu jej kompletnie brakowało. Nie wiem do końca, czym to jest spowodowane.
Ale zobaczymy, będzie trzeba je po prostu trochę podratować jakąś gnojówką niestety, <laughs> mimo że rosną w tak bogatym w składniki miejscu. No i tak jak widzicie, na tym, na tej grządce teoretycznie te dynie widać, no bo w sumie nawet plan był taki, że, że no w sumie dynie są dużymi warzywami, więc bez względu na to, czy ta grządka zarośnie chwastami, czy nie, to raczej będzie je widać. One sobie jak gdyby poradzą. Natomiast przy okazji chcę właśnie sprawdzić też, jak to jest w przypadku papryki i pomidorów, jak one sobie będą radziły z tym zachwaszczeniem. Tutaj już widzicie, dochodzimy do połowy grządki i tutaj już tego słońca tak dużo nie ma i ta papryka wygląda ciut lepiej, to znaczy przynajmniej nie jest taka blada i jest troszkę większa, ale mówię, zdecydowanie lepiej radzą tu sobie pomidory. O, także pomidory na kompoście jak najbardziej, natomiast chyba papryki to jednak nie. No i jesteśmy na ogrodzie też wieczorową porą, słońce zachodzi, ładny widok. Słoneczko właśnie jeszcze coś tam przebija. I wiecie, że tak przez przypadek dzisiaj to tak do mnie dotarło, że naprawdę w tym roku to mam e, bardzo eklektyczne grządki i przy okazji <laughs> to jest pewnie w sumie fajny sprawdzian na te e, towarzystwo wzajemne roślin, bo dużo o tym się czyta, człowiek kombinuje jak może, ale oczywiście najlepiej jest sprawdzać doświadczalnie. No i co ja tu na przykład mam? No tu mam ogórki i koper, ale to akurat jest towarzystwo, które się lubi. Oczywiście są tu też nagietki, ale nagietki wszystkie rośliny lubią. Także to chyba tego. Są malwy. Nie wiem, jaki to będzie miało wpływ na ogórki. No i szczerze powiedziawszy, niby ten ogórek przy malwie to jest taki mały i drobny, a ten tutaj jest trochę lepszy. No ale to się okaże tak naprawdę. Tutaj tradycyjnie marchew z sałatą, więc tu żadnego miksu nie było niezwykłego. Nadal jest dosadzona sałata, z brzegu rośnie jedna cukinia. No i poza tym jest mydlnica, taki, taki półdziki kwiat właściwie, bo to nie jest ogrodowa wersja. No i nagietki. No wiadomo, nagietki. Tutaj to jest w ogóle miks niesamowity, bo to jest tak, cebula, truskawka, fasola szparagowa i kapusta. Potem są takie mniej lub bardziej zwariowane grządki, czyli tak znowuż tutaj jest kapusta i fasola szparagowa. Tu była, tu był kalafior i fasola szparagowa, ale kalafior ją, jak widzicie, lekko przytłumił, więc dopiero bez kalafiora ona będzie rosła. Fenkuły to w ogóle w cieniu kalafiorów nie rosły absolutnie wcale. Teraz może troszeczkę odżyją. Tutaj są jarmuże i między nimi selery, ale one chyba akurat sobie radzą w takim towarzystwie. Tu były same kalafiory, to znaczy coś między nimi rosło, ale to kompletnie zginęło. Tu z tego co pamiętam siałam buraki w kapuście, ale one też kompletnie zginęły. Tam może jakieś nędzne niedobitki gdzieś tam Pomiędzy y, tymi główkami rosną. Tu to była sama kapusta, więc nic niezwykłego. Tu już nie rosną one blisko siebie, więc tu trudno mówić o towarzystwie. No tu są pomidory, arbuzy, jarmuże, arbuzy i pomidory z selerami, ale obok siebie. Tutaj też jest taka grządka, gdzie rośnie właśnie fasolka szparagowa i kapusta. Ale jak widzicie, fasolka jest kompletnie, praktycznie zdominowana przez kapustę. Ledwo ją widać. Tutaj były buraczki i trochę fasoli szparagowej z brzegu, więc ta fasola szparagowa z brzegu jeszcze sobie radzi, ale buraczki też zginęły w tej kapuście. Dla jarmużu toskańskiego zdecydowanie wybrałam złe miejsce. Myślałam, że ta ziemia taka gliniasta, typowo zasadowa będzie fajna, ale jednak nie. Także, a z kolei ten na przykład rośnie świetnie, a toskański nie. Tutaj mam kolejną taką dziwną grządkę, na której są buraczki liściowe. Tutaj pod tą włókniną są buraki zwykłe. Tam z tyłu je widać. Fenkuły. I tutaj za fenkułami jeszcze gdzieś tam marchewka. Nie wiem, czy ją będzie widać, ale pewnie ją tam trochę widać. No i dąb. Niestety ptaki roznoszą mi te żołędzie wszędzie, gdzie się da. Nawet dwa dęby. No i one rosną mi nawet w grządkach. Z tyłu jest w ogóle grządka niesamowicie wymieszana, bo tam są ziemniaki, fasola, selery, kalafiory. Ale chyba z kolei dla kalafiorów jest zbyt cieniście, bo niestety nie ma nawet śladu po, po, po sercach. Jest jeden burak z zeszłego roku, który będzie kwitł, arbuz i fenkuły. Także jest wszystko. No i tu obok są pory, cebula i pomidory. Tu są papryki i cebula. I coś mi zeżarło czosnek, bo tu po brzegach rósł czosnek, a nie wiem czemu. Strasznie jest zjedzony. Niesamowicie. Coś polubiło czosnek. Na końcu jest jeden pomidor. Tu znowu są pomidory i papryki razem. I pewnie coś jeszcze tu dosadzę, bo miejsca tu jest dużo. Tutaj jest też mydło i powidło. Są pomidory, jarmuże dosadzone dzisiaj, poziomki, dąbek, <laughs> jeszcze jeden. Tu w grządce po bobie rosną cukinie z brzegu, ale słabiutko, za dużo cienia niestety. Ta to nawet już nie będzie rosła. A może? Do tego ogórki i fasolka szparagowa.
A tu też jest mydło i powidło, bo tu po prostu wsadzałam wszystko, co mi wpadło pod rękę, czyli są zioła, oregano, tymianek, rukola, rukola, tak. Są ziemniaki, są pomidory. Pomidory rosną tu dosyć słabo. Jest koper, tu jest jakaś dynia, jest mięta. Dalej też są zioła, czyli lubczyk, melisa, szałwia. Tutaj też jest miks, bo tutaj był chyba tak tymianek, rumianek, krwawnik, coś tu jeszcze oregano, jedne, jedna tutaj roślinka, jarmuże, cebula, <laughs> nasturcje. Czyli naprawdę po prostu miks nad miksy i szczerze powiedziawszy, aż mnie interesuje, jak to będzie z owocowaniem. Na razie rośnie to różnie, ale wiecie, to, to nawet nie, nie musi być tak, że one y, mają jakieś kolosalne niedobory, czy złe towarzystwo, czy cokolwiek takiego, po prostu pogoda. No u nas w tym roku może nie ma jeszcze takiej permanentnej suszy, chociaż ja akurat mieszkam na obszarze, gdzie jest bardzo sucho. I opady na przykład w maju mieliśmy tylko jeden dzień w miesiącu. W czerwcu były burze, ale były bardzo słabe te burze. Praktycznie ziemia była zmoczona zaledwie centymetr dwa z wierzchu, a głębiej wcale. Także jednym słowem po prostu w tym roku warunki, jeżeli chodzi o uprawę warzyw, są koszmarne. I, po, i idzie dużo wody, ale upały po prostu szybko ta woda wyparowuje, nic nie zostaje w ziemi. Wszystko się trochę lepiej udaje w doniczkach. Tu są akurat pomidorki koktajlowe, chociaż też te doniczki potrafią przeschnąć, jeżeli się na przykład na czas ich nie przykryje jakąś włókniną albo po prostu nie schowa w cień. No te warzywa, muszę przyznać, że na przykład koper, który przezimował w gruncie nasiona i wysiał się sam, jest dużo lepszy niż koper, który wysiewałam, który po prostu nie wszedł. Ten wszedł i ten rośnie i szczerze powiedziawszy nie będę go teraz ani rwać, ani likwidować, tylko poczekam, aż to wszystko dojrzeje i zbiorę nasiona i je zostawię po prostu w szklarni znowu, żeby je trochę przemroziło. To jest stratyfikacja. Jednak dużo nasion potrzebuje stratyfikacji, a te kupne nasiona nie zawsze stratyfikowane są. I dlatego czasami bywa tak, że kupujemy całą paczkę i nic nam nie wschodzi. No tu jest jedna, jedyna moja lawenda, która, którą wysiałam od nasionka. Z całej paczki tylko to jedno wykiełkowało. <laughs> Także właśnie prawdopodobnie też powinny być stratyfikowane, a widocznie przez producentów nie są. No i to tak mniej więcej wygląda. Już folii nie będę otwierać, folię zamykam, bo w tym tygodniu noce były dosyć chłodne. No i taki widok na ogródek wieczorem. No to na razie.